Ale piękny widok. Piękny, piękny widok. Widzicie ten szron? Czuć po prostu mróz w powietrzu. Dzień dobry, cześć, ja jestem Iwona, a Wy jesteście na kanale VanTrip Team. Słuchajcie, zaczynam dzisiaj swojego pierwszego vlogmasa. Jest to vlogmas numer 0, bo dzisiaj będę miała takie przygotowania do vlogmasa. Słuchajcie, jestem podekscytowana, bo podjęłam się dużego wyzwania. Vlogmasy to są codzienne vlogi. Nie wiem, jak ja to pogodzę, ale jak powiedziałam A, trzeba powiedzieć B. Słuchajcie, cieszę się już na ten zimowo-świąteczny czas. Zapraszam Was serdecznie tutaj do mojego domu. Spędźmy razem ten właśnie zimowy czas. Słuchajcie, co? Pierwsze moje, nasze święta będą w Niemczech. Pierwsze w ogóle święta w Niemczech będą troszkę inne. Nie jedziemy do Polski na święta, zostajemy tutaj, bo ja mam pracę. Co jeszcze? Pierwsze vlogmasy. Nie wiem co, jak, z czym to się je. Po prostu zrobimy to wspólnie razem, będziemy się uczyć na błędach. Jestem podekscytowana, zapraszam Was, słuchajcie, żebyście nam towarzyszyli. I co? No zaczynajmy. Słuchajcie, w moim dzisiaj planie na tego vloga jest po prostu dokończyć Miłoszowi kalendarz adwentowy. Jutro jest 1 grudnia, dlatego skończę ten kalendarz adwentowy, bo jeszcze nie jest gotowy. Dwa, chciałabym, słuchajcie, wymyśleć właśnie jakąś, zrobić sobie jakiś taki dżingiel, który będzie otwierał nam te codzienne vlogmasy i będzie taki charakterystyczny, świąteczny, zimowy. No wiecie, o co chodzi. Także co, nie przedłużajmy, zabierajmy się do pracy. No co? Aleluja! No i mamy poważniejszy mróz, zobaczcie. Pojawił się szron na samochodach, szron na trawie, na drzewach. Słońce wstaje, widzicie tam na górze. W domach już palą, dym leci z kominów. No dobra, zaczynamy ten zimowy czas. Arkadiusz, wstawaj. No, moi drodzy, widzieliście, ale mam brudne lustra, tak, taki przerwnik. Widzieliście, 90,3 jest bardzo dobrze, tego się nie spodziewałam. Słuchajcie, jakoś odpuściłam to ważenie. Ostatnio stanęłam na wagę, żeby, wiecie, wpisać sobie do sztucznej inteligencji dokładne dane, żeby mi zrobiła dietę. A tu proszę dzisiaj 90,3. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
No, a teraz Wam pokażę, jak telewizja kłamie. Ciach. Zobaczcie, o ile jestem szczuplejsza w talii. Gdybym miała drugą rękę, to w ogóle bym, tak jak dwie ręce wzięła, to w ogóle już bym była szczuplejsza. Ja mam tu, zobaczcie, masywne ręce, więc ciach, troszkę do tyłu, wyprostowujemy się. O, ciach. Da-da. Tak się czuję, słuchajcie, ale to jeszcze nieprawda. Rzeczywistość jeszcze jest troszkę inna, więc wiecie, telewizja kłamie. Dobra, cieszę się z tej wagi. Co mogę powiedzieć? No cieszę się, cieszę, cieszę. Dobra, a teraz reszta. Nie reszta, a teraz może wiecie, obowiązki. Koniec już fisiowania. Czas na obowiązki. Lecimy z tym vlogiem, vlogmasem przed vlogmasem. Nie wiem, jak to nazwać, taki... Arek, jak to nagrać? Jak to nazwać, że to taki vlogmas zerowy.
Tak.
Ale masz jakąś nazwę na to? Przed vlogmas?
Nie, zero.
Vlogmas zero. Lecimy. Mam w planie, słuchajcie, popakować dzisiaj resztę prezentów dla Miłka. Muszę sobie właśnie obliczyć, ile jeszcze muszę dokupić. Jutro 1 grudnia, więc jutro dam mu ten kalendarz adwentowy, tylko muszę zobaczyć, co muszę dokupić jeszcze. Muszę to sobie porozdzielać. Tu mam w szafie ukryte jeszcze. Dobra, mamy tak. Dobra, słuchajcie, mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Jeszcze 6 prezencików. Słuchajcie, na 6 i na 24 klocki Lego. Tu jeszcze synek dostanie zdjęcie. No nie pokażę Wam, bo to jest jego osobiste tutaj wizerunek, więc nie mogę tego pokazać, ale takie zdjęcie w ramce. A reszta, słuchajcie, jednak słodycze, bo jeszcze dostanie od nas jeden Prezent, więc tu poszłam w łakocie i takie trzy no, większe jakby prezenciki. Dobra, biorę się to zapakowanie, jeszcze 6 muszę dokupić. Zobaczcie, jaka fajna moneta. Happy New Year's. Dobra, pakujemy to. Muszę sobie zapisać albo zapamiętać. 6 jeszcze łakotków. Dobra, robię, słuchajcie, pierwszy raz kalendarz adwentowy. Mam nadzieję, że mu się spodoba. Zazwyczaj jakieś kupowałam, wiecie, w Polsce to są... Może już teraz jest więcej, ale wcześniej kupowałam te kalendarze takie czekoladkowe, że tak powiem. No, dobra, bierzemy się za pakowanie. Dobra, mamy trójkę.
Dobra, sprawdźmy, co mamy. 1, 2. Muszę Was jakoś postawić tu. 1, 2, 3, 3, 4. Gdzie mamy 4? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 9, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Dobra. Już Wam pokazuję. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 i 24. Dobra, 6 muszę jeszcze dokupić. Tak to wygląda. Myślałam, że będzie łatwiejsze, słuchajcie, stworzyć vlogmasika, ale powiem Wam, łatwo nie jest. Zobaczcie, ile zrobiłam utworów. Mnóstwo, ale jakiś wybór padł. Dobra, słuchajcie, kończymy. Puszczam pierwszą wersję i zobaczymy, co się zadzieje. Dobra, kochani, mamy to. Arek mi tu przerwał, ja tu... Arek tylko do mnie powiedział, błagam cię, nie puszczaj swojego śpiewu. Dobra, puszczam wam, co tutaj narobiłam. Uwaga, lecimy.
Światła świecą, śnieg za oknem lśni. Włączaj Vlogmas, razem spędźmy dni.
Ciepła herbata, zapach piernika. Każdy moment tutaj serce dotyka.
To czas magii, Vlogmas vibe. Każdy dzień to świąteczny flight. Razem w blasku radość trwa. Z Iwoną święta, magia dnia. Choinka migocze, dzwonki grają tak. Świąteczne chwile to jest nasz znak. Zostań tu, baw się, to twój czas. Vlogmas zaczyna się właśnie teraz. To czas magii, Vlogmas vibe. Każdy dzień to świąteczny flight. Razem w blasku radość trwa. Z Iwoną święta, magia dnia. Choinka migocze, dzwonki grają tak. Świąteczne chwile to jest nasz znak. Zostań tu, baw się, to twój czas. Vlogmas zaczyna się właśnie teraz. Wesołych świąt, niech magia trwa. Z Iwoną święta są blisko was.
Mamy to! Dobra, kochani, jutro oficjalnie zaczynamy Vlogmas 2024. Także co? Do jutra. Pozdrawiam, kocham, całuję. Jeszcze nie wiem, o której będą, słuchajcie, puszczane vlogi. Myślę, że tak między 18 a 19 to jest mój taki... I tak bym chciała, żeby to było. Jak będzie, nie wiem. Dobra, zobaczymy. Niech się dzieje. Do jutra. Bajo!